Jacek Kopczyński, popularny aktor, znany m.in. z serialu M jak miłość, przeżywa obecnie bardzo trudne chwile. Na swoim profilu w mediach społecznościowych podzielił się smutną wiadomością. Zmarł jego ojciec. Wraz z czarno-białym zdjęciem taty aktor zamieścił poruszający wpis, w którym podziękował mu za miłość, mądrość i trud wychowawczy. Dziękuję za Twoją miłość, za Twoją wyrozumiałość, opiekę i mądrość. Dziękuję za 43 lata ojcostwa. Żegnaj, tato, napisał Jacek, dzieląc się swoim bólem z fanami. Pod postem błyskawicznie pojawiły się liczne komentarze pełne kondolencji i wsparcia. Swoje słowa otuchy przesłali mu także koledzy z branży, w tym Katarzyna Cichopek, Katarzyna Ankudowicz, Łukasz Nowicki czy Michał Milowicz. Widać wyraźnie, że Jacek Kopczyński cieszy się ogromnym szacunkiem w środowisku artystycznym, a także sympatią widzów, którzy chętnie dzielą się z nim słowami wsparcia w tym trudnym czasie. Ostatnie lata życia aktora były pełne zmian. Po 16 latach zakończył związek z Patrycją Markowską, z którą wychowuje syna. Mimo rozstania para stara się w zgodzie dzielić obowiązki rodzicielskie, pokazując, że dla dobra dziecka można zachować zdrowe relacje nawet po rozstaniu. Obecnie Jacek układa swoje życie z nową partnerką, z którą coraz chętniej pojawia się publicznie. Jak donoszą media, ich relacja może wkrótce zakończyć się ślubem, co z pewnością przyniesie aktorowi sporo radości po bolesnej stracie. Warto pamiętać, że Jacek wielokrotnie podkreślał, że talent aktorski, który mogliśmy podziwiać na ekranach telewizorów, odziedziczył po ojcu. To pokazuje, jak ważne są więzi rodzinne i wpływ najbliższych na nasze życie i wybory zawodowe. Choć teraz aktor przeżywa trudne chwile, pamięć o ojcu i jego mądrość pozostaną z nim na zawsze. Ta historia przypomina nam wszystkim, jak kruche i jednocześnie piękne jest życie. Nie zawsze możemy kontrolować wszystkie zdarzenia, ale możemy pielęgnować wspomnienia i okazywać miłość tym, którzy są wokół nas. Jeśli cenisz historie bliskie sercu, chcesz być na bieżąco z wydarzeniami ze świata gwiazd i wspierać takich twórców jak Jacek Kopczyński, koniecznie kliknij subskrybuj i włącz dzwoneczek. Dzięki temu nie przegapisz żadnego materiału, a my będziemy mogli dzielić się z Tobą kolejnymi historiami, które poruszają i inspirują.